Symeona. Towarzyszy nam dzisiaj ikona pisana przez księdza katolickiego z zielonogórskiej diecezji. W dialogu z wiernymi Kościoła Wschodniego wszedł w duchowość Wschodu i pokazał ideał człowieka świątyni w swojej ikonie. Starzec pochylony nad dzieckiem, Eleuza. Czułość starca nad nowonarodzonym. Przechodzenie pokoleń, które wszczepione są w Bożą ekonomię zbawczą. I nieważne, czy jesteś starcem, czy nowonarodzonym, jeśli jesteś poświęcony Bogu, jesteś we właściwym miejscu. To rodzi wspólnotę. Wspólnotę pełną czułości, oddania, którą na gruncie posługi w świątyni określamy pojęciem bogobojności. Jej istotnym, charakterystycznym, rozpoznawalnym kryterium jest bojaźń Boża. A ta, jak pamiętamy z psalmu Dawidowego, jest początkiem mądrości. Jeśli boisz się Boga, to jesteś na drodze do autentycznej mądrości, bo tylko ta mądrość się liczy, która zbawia. Jeśli nie rozpoznałeś tej drogi do mądrości i kroczysz innymi drogami, to po co te drogi? Możemy powiedzieć za twórcą jednego z filmów. Ta bojaźń, która rodzi mądrość, mądrość zbawienia, ujawnia się w postaci świętego Symeona jako spokój spełnionej nadziei. Nadziei człowieka, który w mądrości rozpoznawszy, co w życiu jest ważne, żyje tą nadzieją, że spotka się z Bożą Sofią. A tą Sofią wcieloną jest nikt inny jak Logos Ojca i obraz Ojca zostawiony nam jako drogowskaz poszukujących mądrości na drodze bojaźni Bożej.
Spełniona nadzieja. Stara ikona z XII wieku. Ikona, która pokazuje bardziej adorację dziecięcia przez starca wpatrzonego w Mesjasza. W ten sposób ikona stara się nawiązać do dwóch bardzo ważnych zdarzeń z historii Starego Przymierza. Tak pisze o tych dwóch zdarzeniach święty Kosmas z Majumy, jeden z ojców Kościoła Wschodniego. Pisze tak. Niegdyś na górze Synaj Mojżesz ujrzał Boga z tyłu i stał się godnym usłyszeć niewyraźnie głos Boga w ciemnościach i burzy. Teraz Symeon przyjmuje w ramiona Boga, który wcielił się dla nas, pozostając niezmiennym, tym samym Bogiem niezmiennym, i z radością spieszy przyjść z tego życia do życia wiecznego. Dlatego woła: teraz, o Władco, pozwól odejść słudze Twemu. I drugie zdarzenie, ciągle w tekście świętego Kosmasa z Majumy. Kiedy Izajasz ujrzał oczyma wyobraźni Boga chwały, siedzącego na wysokim tronie, otoczony przez aniołów, zawołał: biada mi, widziałem Boga światłości, która nie gaśnie, władcę pokoju. A boski starzec, widząc słowo niesione w ramionach matki i pojmując chwałę, która objawiła się prorokowi, woła: o czcigodna, niczym tron niesiesz Boga światłości, która nie gaśnie, i władcę pokoju. Twoja łaskawość, o Chryste, okrywa niebiosa. Wyszedłeś ze świątyni Matki Nieskalanej, aby się ukazać w świątyni Twojej chwały jak dzieciątko, podtrzymywany w ramionach, i wszystko wypełniłeś swoją chwałą. Święty Kosmas, wkładający w usta Symeona tę modlitwę chwały, wskazuje, że trzeba widzieć powołanie Symeona nie tylko jako człowieka świątyni, ale jako tego, którego Bóg w specjalny sposób ustawił na drodze takich postaci jak Mojżesz, oglądający Boga, Boga Na górze Synaj i Boga w krzewie gorejącym, i jak Izajasz, który miał wizję Boga w chwale. A oto teraz ta chwała w dzieciątku Jezus jest w jego ramionach. I to jest to, co człowiek winien jako poświęcony Bogu w świątyni otoczyć adoracją. Adoracja Chrystusa. Dla nas staje się ona możliwa poprzez kontakt z dziecięciem, z Chrystusem, najprzód w Jego Słowie. Mówi nam Kościół, że gdy w liturgii czyta się Słowo Boże, to Jezus Chrystus jest obecny wśród nas i do nas mówi. Wtedy możemy zobaczyć Mesjasza Pańskiego w Słowie. Ale to było dla niego jakby za mało i postanowił jeszcze urealnić tę swoją obecność w Eucharystii. I od tego momentu każdy z nas, jak nowy Symeon, może adorować Jezusa Eucharystycznego. Zobaczyć Mesjasza Pańskiego i w ten sposób przygotować się na moment odejścia, na moment spotkania po tamtej stronie już na wieczność. Cała ikona wpisana jest w złote tło. Zresztą to złote tło towarzyszy wszystkim ikonom tych naszych spotkań rekolekcyjnych, bo to, co robimy, wpisuje się w Boży plan zbawienia, w rzeczywistość Bożą, świętą, a kolor złoty, żółty oznacza, że wzrok nasz kierujemy tam, gdzie On przebywa, do nieba, aby stamtąd czerpać natchnienie. Także w tej dwunastowiecznej ikonie Symeona głównym tłem, w które wpisane jest powołanie człowieka poświęconego świątyni Symeona, jest złote tło. Natomiast cała postać jest opromieniona Bożą łaską. Zaznacza się to nie tylko w blasku siwych włosów, ale także w blikach i fałdach szat wskazujących na dynamizm tej postaci. To nie jest starzec niedołężny. Człowiek służący świątyni jest człowiekiem dynamizmu. Jak trzeba, to nawet tańczyć będzie liturgicznie, żeby tylko oddać chwałę Bogu, adorując Bożą tajemnicę w świątyni. I taki jest Symeon. Symeon, który Z szacunku dla tego, którego rozpoznał pod wpływem Ducha Świętego jako Mesjasza Pańskiego, chwyta go przez welon, biały.